Dania z ryb są smaczne i zdrowe, ale ich walory smakowe i zdrowotne chyba wciąż są zbyt słabo przez nas Polaków doceniane, a co za tym idzie leszcz, szczupak, sandacz czy karp, oczywiście poza okresem świąt, zbyt rzadko goszczą na polskich stołach. Nad odwróceniem tej sytuacji pracuje m.in. Stowarzyszenie Lokalna Grupa Rybacka Bielska Kraina, której celem jest m.in. rozwój przedsiębiorczości i utrzymanie potencjału gospodarki rybackiej na terenie 5 gmin powiatu bielskiego: Jaworza, Jasienicy, Czechowic-Dziedzic, Bestwiny oraz Wilamowic. Promocji wszystkiego, co łączy się z rybactwem, służy z pewnością zorganizowany w tym roku już po raz drugi piknik rybny. Impreza odbyła się 18 sierpnia w Parku Miejskim w Czechowicach-Dziedzicach.
Po raz drugi w Czechowicach-Dziedzicach organizujemy piknik rybny, ale to też nie bez przyczyny, nie bez powodu. Myślę, że taką główną przyczyną jest to, że my jesteśmy również uczestnikami właśnie lokalnej grupy rybackiej, wnosząc swój wkład w postaci hodowców ryb i tych stawów, a jest ich niemało u nas, a to jest jeden z głównych argumentów, które decydujemy o tym, żeby można było właśnie zawiązać lokalną grupę rybacką. W Czechowicach-Dziedzicach jest również przetwórnia rybna, więc jest tak zwany przemysł rybny, który się również zajmuje przetwórstwem, wędzarnią ryb. Natomiast nam również chodzi o propagowanie idei zdrowego jedzenia właśnie ryby, bo przecież to nie tylko łączenie pasji, oczywiście, którą uprawiają wędkarze, ale to i również my, konsumenci, czasem może zbyt rzadko korzystamy z takiego dobrodziejstwa, jakim są albo jakiego dostarczają nam ryby, a uważam, że szkoda, bo to jest zdrowe pożywienie.
Piknik rybny to niepowtarzalna okazja do zapoznania się z ofertą gospodarstw rybackich zajmujących się hodowlą ryb z obszaru Bestwiny, Czechowic-Dziedzic, Jasienicy, Jaworza oraz Wilamowic, jak również z Czech.
Tak się składa, że właśnie jestem członkiem zarządu Bielskiej Krainy, lokalnej grupy rybackiej, gdzie piastuję funkcję skarbnika zarządu. Uważam, że to, że wójtowie, burmistrzowie są w ścisłym zarządzie naszej lokalnej grupy rybackiej, jest plusem o tyle, że mamy pogląd to, co się ważnego dzieje w gminach i z tego sektora tak zwanego publicznego, również dla rozwoju i potrzeby rozwoju naszych gmin możemy czerpać dofinansowanie, co się przekłada też na później komfort życia, zwiększenie komfortu życia naszych mieszkańców.
Ja najbardziej cenię te projekty, które są związane z poprawianiem warunków produkcji karpia, a przede wszystkim z dobrym przetwórstwem, bo bardzo łatwo jest wyprodukować, natomiast dobrze sprzedać, podać ten swój produkt na talerzu, połączyć to z wypoczynkiem mieszkańców, to jest już trudniejsze i to wymaga wsparcia z zewnątrz i to wsparcie akurat doszło na czas. I dzisiejsza impreza, tak jak i wczorajsza, Dzień Karpia w Bestwinie, Służą temu, żebyśmy dalej kochali tego karpia, żebyśmy byli dumni z tej produkcji, ale też żebyśmy to dobrze sprzedawali i żeby to służyło rolnictwu.
Dzięki lokalnej grupie rybackiej udało nam się kilka ważnych inwestycji dla mieszkańców zrobić, bo są to zarówno inwestycje poprawiające bezpieczeństwo, typu budowa chodników, budowa parkingów, budowa jakichś, czy przebudowa, rewitalizacja centrum miejscowości, ale również dzięki lokalnej grupie rybackiej udało nam się zwiększyć czy wybudować dodatkowy zbiornik na ujęciu wody pitnej dla gminy Bestwina, co jest w dzisiejszych czasach, gdzie jeżeli chodzi o czystość wody i jej użytek dla mieszkańców, bardzo istotne.
Podczas niedzielnego wydarzenia odbyła się także promocja polsko-czeskiego Atlasu Ryb, który powstał przy czynnej współpracy partnerów z Czech.
Promujemy atlas rybny, w którym właśnie charakteryzujemy, opisujemy gatunki, które występują na tym obszarze, jak również u partnera czeskiego.
Czechy są znane z gospodarki rybnej i my mamy w samym mieście kilka stawów, ale obok jest gmina Rychwałd i tam są olbrzymie stawy, tam jest nawet zakład rybny przemysłowo, który w skali przemysłowej już wysyła, sprzedaje ryby, więc rzeczywiście stawów tam jest dużo, kawałek od nas w Karwinie są też stawy rybne, więc ta gospodarka rybna tam na tym terenie działa.
Myślę, że takie działania jak najbardziej wspierają te lokalne gospodarstwa rybackie, mieszkańcy, osoby, które przyjdą na piknik rybny, mogą dowiedzieć się, gdzie można zakupić ryby, jakie gatunki ryb. Zresztą mogą oczywiście skosztować, to również jest podstawą pikniku rybnego.
Najważniejsza jednak była promocja ryb. Służył temu m.in. pokaz kulinarny połączony z bezpłatną degustacją przygotowany przez profesjonalnego kucharza.
To jest akurat tradycyjna zupa rosyjska, ucha, przygotowana z pięciu rodzajów, pięciu gatunków ryb. Jest bardzo specyficzna i bardzo znana wśród kucharzy, dlatego warto, żeby poznali ją wszyscy.
Czy jakiś przepis można od pana uzyskać?
Nie bardzo.
To jest tajemnica, tak? A jeśli chodzi o tą rybkę tam smażoną?
To jest akurat łosoś pieczony, sauté z przyprawami własnymi.
Do degustacji ustawiła się długa kolejka chętnych skosztowania rybnych dań.
Jak smakuje rybka przygotowana tutaj na szybko?
Bardzo dobra. Smakuje mi.
Dopiero zaczynam.
To może poczekamy?
Świetna. Dobra ryba to jest to.
Najbardziej spektakularną formą promocji dań rybnych był konkurs kulinarny Smaki regionów pogranicza polsko-czeskiego. W konkursie udział wzięły przedstawicielki trzech kół gospodyń wiejskich oraz przedstawiciele trzech restauracji. W kategorii kół gospodyń wiejskich pierwsze miejsce zajęło koło gospodyń wiejskich Zabrzeżanki, które przygotowały potrawę pod nazwą Pstrąg zapiekany z boczkiem. W kategorii profesjonalistów pierwsze miejsce zajęła potrawa przygotowana przez restaurację Dwór Świętoszówka.
Pstrąg smażony na maśle klarowanym, oczywiście z miętą. Do tego będzie pire z pietruszki. Takie śmietanowe, gładkie, bardzo lekkie i marchewka karmelizowana, taka na słodko.
Danie, choć o wyszukanej nazwie, okazało się być jak najbardziej swojskim.
Wszystkie produkty są z naszych okolic, tutaj stąd. Pstrągi są od tutejszych hodowców, marchew tak samo, mięta no to rośnie wszędzie, także <laughs> nie ma najmniejszego problemu.
Potrawy poddano surowej ocenie jury, do którego mógł zgłosić się każdy, kto miał na to ochotę.
Bardzo dobre, wyroby są bardzo dobre, smaczne i w ogóle bardzo apetyczne. Wygląd i w ogóle bardzo, bardzo super, super. Można powiedzieć, że kuchnia bardzo dobra.
Dość dobré. Dvojka je dobrá. Jednička a dvojka dobrá.
Czyli będzie pan na dwójkę głosował?
Já bych hlasoval pro dvojku.
Pani?
Dobre. Dwojka.
Pierwszą potrawę, którą jadłem, była smaczna. Teraz jem drugą potrawę, spróbuj, zobaczymy, co będzie.
Będzie pan już na kogoś głosował? Ma pan faworyta jakiegoś?
No jeszcze nie mam. Muszę spróbować wszystkie.
Każdy członek jury mógł nagrodzić jedną potrawę poprzez przyznanie jej papierowej rybki. Nie zabrakło także atrakcji dla dzieci. Było malowanie twarzy oraz cały blok zabaw i konkursów. W programie nie zabrakło elementów artystycznych, jak występ zespołu Fishbones, pokaz tańca dancehall w wykonaniu ekipy tanecznej Chore Kotki na czele z mistrzem Polski dancehallu. Gości z Czech reprezentował zespół BG Nowa. Przy dobrej muzyce i smacznej rybce na pikniku rybnym w Czechowicach-Dziedzicach wszyscy bawili się do późnych godzin wieczornych.
Projekt Gospodarka rybacka elementem łączącym pogranicze polsko-czeskie jest współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz z budżetu państwa w ramach programu operacyjnego współpracy transgranicznej Republika Czeska Rzeczpospolita Polska 2007-2013.